Będziemy, widzowie, malować chyba. Bo co tu robić?
Nie wiem.
To patrzcie, jak majster pozabezpieczał fachowo. Szmatna rozkładał dookoła wszędzie. Tu ręczniczki, papierki, full opcja.
Elegancko.
Taśmę na ręcznik przykleja, widzieliście?
No kurwa.
No. Elegancko teraz będzie.
Odpuszczony, kurwa, o. Cyk, cyk. O, ładnie żeś kurwa zmatował. No.
Kurwa Andrzejek, co żeś zrobił?
Nie, od lipy odjebana.
Ale odpierdoliłeś teraz lipę, ty.
Ja pierdolę.
Tak żeś kurwa wytarł.
Może to za zimno jest.
Może?
A może po prostu jesteśmy partaczami. No chuj wie.
Tak.
Andrzejek dostał spraya i leci.
O, będę malować, kurwa. Pierdalaj mi stąd, kurwa.
Spierdalaj z mojej ziemi!
Ma spłynąć.
Majster mówi, bez spływu to nie wejdzie.
Kurwa.
Ja pierdolę. I co teraz z tym zrobimy?
Dobrze, że to tak odwrócone, tego nie widać. To ma najładniej wyglądać, nie?
Tak.
To zaraz cię napierdolę.
Patrzcie, jak przyspawał wziął. A jakiej tam rury, majster, użyłeś?
Jaki? 60.
Tylko ci tłumaczę, nie będę tego wyjaśniał.
Hydraulik zawsze do usług, kurwa. No. O, tuningowe, kurwa, customowe wydechy. Zapraszamy. Chuj, naspawałem czegoś, nie wiem, czy będzie szczelnie.
Dobra robota.
Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę.
Ale pomalowane teraz na czarno, bestia będzie. Zanim rdza się przeżre, to co najmniej ze 2 lata. Elegancko zrobiony malunek.
Weź mi tu przyświeć. Kurwa.
A, świeć.
Przyświeć, kurwa.
Świeć, kurwa!
Pizdę nie montaż, kurwa.
Patrzcie, co ten majster zrobił, dopiero się zorientowałem. Zukrainizował, wziął mi to BMW. Podejdę od tej strony, będzie lepiej widać. Widzicie to? Kurwa mać. I co żeś zrobił? Wlać mobil z BMki.
A nu, jakie bryki, blankę!
Papali, papali, sukia. Na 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 bliatman.
Niby próg dziurawy, ale zamocowania się podnosi i solidna wszystko konstrukcja jest. Śrubunek customowy majster mówi, trzeba zrobić, bo to lipa.
Lipa.
Kurwa.
Będą tombakowe śruby teraz.
Patrzcie, widzowie, widzi BMK.
Tak.
Zobaczyła tą spierdoliznę i stwierdziła,
Ja spierdalam.
wiekopomna chwila, BMK odzyskała ryj w końcu. Zupełnie inny samochód.
To wejdzie tu, tu i tu i chuja jakaś tam będzie, nie?
Ale już jesteśmy na ostatnim etapie produkcji.